Welcome to Shekinah Gideon. Shekinah glory, Shekinah glory.
Listen to me, people of God.
Posłuchajcie mnie, Boży ludzie.
When frustration comes in,
Kiedy frustracja przychodzi,
it comes to disturb your faith.
przychodzi, aby dać rozproszenie twojej wierze.
It comes to weaken your faith.
Przychodzi, aby osłabić twoją wiarę.
It comes to destroy your faith.
Przychodzi, aby zniszczyć twoją wiarę.
The devil is not gonna attack you for entertainment.
Szatan nie będzie atakował ciebie
La Rosviska. Ros- No.
dla rozrywki.
He's coming to attack you so he can break you.
Nie. On przychodzi, aby atakować ciebie, aby złamać cię.
But say with me, God did it again.
Ale powiedz ze mną, Bóg zrobił to jeszcze raz.
So I'm telling you that Daniel, he prayed to the Lord.
I mówię tobie, że Daniel, on modlił się do Pana
And God heard his prayer.
i Bóg słyszał jego modlitwę i stanął przez wiarę
He stood by faith. They told him there is choice between death and life.
i powiedział mu, że jest wybór między śmiercią i życiem.
Are you gonna serve God or are you gonna die in the lion den?
Czy będziesz służył Bogu, czy umrzesz w dolinie, w jamie lwa?
Daniel said, I'm gonna serve God.
A Daniel powiedział, będę służył Bogu.
When he was thrown in the lion den,
I kiedy był wrzucony do jamy lwiej,
all the animals fasted.
wszystkie lwy pościły.
But today is fasting.
Stwierdziły, dzisiaj mamy post.
We cannot eat Daniel.
Nie możemy jeść Daniela.
Daniel entered there.
Daniel tam wszedł.
He looked at all the animals.
Popatrzył na wszystkie zwierzęta.
Hey, you look good.
Hej, wyglądacie dobrze.
I thought you were scary.
Myślałem, że będziecie przestraszeni.
But I see I can live among you.
Ale widzę, że mogę żyć pośród, pośród was.
That's what God will do in your life.
I to Bóg zrobi w waszym życiu.
Whatever the enemy was trying to use to destroy you,
Cokolwiek, co wróg próbował zrobić, aby zniszczyć was,
it will be your ladder of acceleration.
to będzie twoja drabina przyspieszenia.
Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory.